Witaj serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. I tak jak zawsze zacznijmy od miejsca, w którym skończyliśmy ostatnią analizę. To było dokładnie w poniedziałek dziesiątego listopada, czyli byliśmy mniej więcej, byliśmy mniej więcej gdzieś tutaj, po tych spadkach albo przed tymi spadkami i mówiłem o jednej rzeczy. Mówiłem o jednej rzeczy, że był wyznaczony poziom, ten poziom był mniej więcej na tutaj, gdzie jest ta linia, i mówiłem o tym, że dopóki ten poziom trzyma, to można szukać sprzedaży, natomiast jeżeli ten poziom pęknie, to warto szukać kupna i bardziej się skłaniałem ku temu, że jednak ten poziom tutaj zostanie rozjechany. I co się wydarzyło? Cena doszła tutaj pierwszy raz, następnie dochodziła tutaj właściwie jeszcze trzy razy, żeby dopiero na sam koniec tygodnia przebić ten poziom i, i dopiero tutaj mocnym ruchem podejść wyżej i dzisiaj dopiero zeszła jeszcze niżej. Także mając wybity ten poziom tutaj, który został wyznaczony na początku tygodnia zeszłego, wiemy już, że jest dużo większe prawdopodobieństwo tego, że cena będzie rosła, dalej będzie, ros- będzie tutaj rosła na euro, dolarze, niż ewentualnie spadała w dół. Także dzisiaj rano w ramach raportu Forex Premium spotkania wyznaczyłem dwa poziomy. To były pierwszy poziom to są, to jest pierwszy prostokąt tutaj niebieski, drugi jest niżej. No i mówiłem, żeby szukać kupna na euro-dolarze, najpierw na tym pierwszym prostokącie, ewentualnie jeżeli zejdziemy niżej, no to na tym drugim prostokącie. No i widzimy, że cena tutaj podeszła dosyć gwałtownie do tych pierwszych poziomów, zatrzymała się, także ci, którzy tutaj kupowali, no to myślę, że albo tutaj małym stop lossem stracili, mały stop loss został wybity, bądź na break-even, ponieważ widzimy, że cena lekko tutaj zareagowała na tym poziomie. Natomiast teraz jesteśmy niżej, praktycznie no prawie, że doszliśmy do tego poziomu tutaj niżej, który został wyznaczony, już powiem dokładnie, jaki to jest poziom. Ten niżej to jest poziom jeden dwadzieścia cztery czterdzieści mniej więcej, tak? jeden dwadzieścia cztery czterdzieści, ewentualnie tutaj czterdzieści, no dokładnie czterdzieści dwa, tak? Także to są poziomy, przy których warto szukać kupna na euro-dolarze. Także um, wygląda na to, że euro-dolar, <clears throat> przepraszam, e, chce zrobić większą korektę i zrobi większe wybicie.
No i warto teraz szukać na eurodolarze kupna. Najpierw szukamy kupna teraz na tych poziomach tutaj na tym prostokącie. Ewentualnie gdybyśmy zeszli jeszcze niżej, to dopóki nie wybijemy właściwie tego dołka, a nawet tego, no to jest ostateczny poziom, tak? Jeżeli on zostanie wybity, to znaczy, że kontynuujemy trend. Natomiast dopóki on trzyma, no to warto szukać kupno na euro-dolarze. No i myślę, że nie zejdziemy niżej niż te poziomy, które tutaj są wyznaczone całkiem nisko, czyli dokładnie jeden dwadzieścia cztery dwadzieścia. Natomiast dosyć poważnym poziomem jest tutaj ten poziom. Także jak ja to widzę? Widzę, na, widzę to tak, że albo teraz zaczniemy już mocno rosnąć, albo będzie jakieś wybicie i ewentualnie jeszcze jedno zejście gdzieś mniej więcej w te rejony tutaj, w tą linię trendu i wtedy dopiero, <clears throat> e, przepraszam, e, i wtedy dopiero będzie mocne wybicie na euro dolarze, które zacznie nam jakąś większą korektę. E, także plan na ten tydzień jest taki, że szukamy kupna na euro dolarze. E, I to by było właściwie na tyle, jeżeli chodzi o analizę pary euro-dolar w ramach raportu Forex. Natomiast chciałbym Cię również zachęcić do zapisania się na webinar, czyli internetowe spotkanie, internetową konferencję, na której przedstawię koncepcję i demonstrację raportu Forex Premium. Link do tego, link do tego spotkania i do zapisu znajdziesz poniżej tego wideo w komentarzach pod nagraniem na YouTubie. Także wejdź na YouTube'a, jeżeli oglądasz to z jakiejś innej strony i um, w komentarzach znajdziesz link do zapisu na, na tą konferencję, która odbędzie się w najbliższy czwartek o godzinie dziewiętnastej. Zachęcam Cię również do polubienia raportu Forex na Facebooku. Kliknij like, zobaczysz inne zagrania i opinie uczestników raportu Forex Premium, ewentualnie jakieś inne ciekawe rzeczy i już niedługo też tutaj się pojawi informacja o tym, że w najbliższy czwartek jest spotkanie, także pewnie jak będziesz to oglądał, to to spotkanie, to, to ta informacja będzie już zamieszczona. No i na koniec zostało nam jeszcze ewentualnie zasubskrybowanie kanału na YouTubie. Także pod tym wideo w lewym dolnym rogu tutaj mniej więcej widzisz przycisk subskrybuj, także go naciśnij, będziesz subskrybował mój kanał, czyli będziesz informowany na bieżąco o materiałach, które wrzucę do, które wrzucam na YouTubie, czyli wszystkich moich nagraniach. Ok, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejsze analizy, dzisiejszy raport Forex. Także do usłyszenia za tydzień, bądź ewentualnie w czwartek, jeżeli przyjdziesz. Pozdrawiam, do usłyszenia.